Gdzie miasto Atlantyda miało kilka okręgów wodnych i lądowych. Niektórzy interpretują opisy Platona o lokalizacji Atlantydy jako pasujące do obszaru Sahary, a nie, jak tradycyjnie sądzono, w okolicach Morza Śródziemnego czy Atlantyku. Platon mówił o dużym mieście z imponującymi murami, kanałami i centralną wyspą. Struktura Richata swoim rozmiarem i ułożeniem mogłaby teoretycznie odpowiadać tej wizji. Atlantyda miała zostać zniszczona przez wielką katastrofę, a oko Sahary mogło zostać poddane podobnym, naturalnym procesom geologicznym, które zatarły ślady ewentualnej cywilizacji. Choć ta teoria przyciąga wyobraźnię, brakuje twardych dowodów archeologicznych na poparcie tej hipotezy. Jeśli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj kanał Reptilli na YouTubie, kliknij w dzwoneczek, by nie przegapić fascynujących legend, teorii, historii i opowieści. I pamiętaj, oni są wśród nas.